W liście do Rzymian święty Paweł przekazuje nam takie słowa: nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni. Dosłownie pogrążyć w przerażeniu, pogrążyć się w strachu. I chciałbym wam dzisiaj choć chwilę opowiedzieć o tym, co się dzieje, kiedy człowieka ogarnia duch niewolnictwa. Klasycznym tego przykładem jest sytuacja, która zdarzyła się w raju, sytuacja z Adamem, Ewą i wężem. I na początku posłuchajcie z Księgi Rodzaju, z rozdziału 3 tej całej historii. Najbardziej przebiegły ze wszystkich dzikich zwierząt, które otworzył Bóg, był wąż. Wąż odezwał się do kobiety: dlaczego Bóg powiedział, nie z każdego drzewa rosnącego w ogrodzie jedzcie? Kobieta odpowiedziała wężowi: możemy jeść owoce z każdego drzewa rosnącego w ogrodzie, tylko co do owocu z tego drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie jedzcie z niego i nawet go nie dotykajcie, abyście nie umarli. Wąż rzekł na to: żadną tam śmiercią nie możecie umrzeć. Bóg bowiem dobrze wie, że tego dnia każdego, z którego z niego zjecie, otworzą się wam oczy i będziecie bogami, którzy rozpoznają dobro i zło. I kobieta zobaczyła, że to drzewo ma owoce rzeczywiście dobre do spożycia, że miło jest oczom na nie patrzeć i że dojrzały do tego, by ich kosztować. Wzięła więc owoc i zjadła. Dała go też po sobie swojemu mężowi. Zjedli oboje. Wtedy obojgu otwarły się oczy, uświadomili sobie, że są nadzy. Pospinali zatem liście figowe i zrobili sobie przepaski. Kiedy usłyszeli głos Pana Boga przechodzącego się późnym popołudniem w ogrodzie, schowali się oboje. Adam i jego kobieta przed obliczem Pana Boga wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał Adama, pytając: Adamie, gdzie jesteś? Odpowiedział mu: usłyszałem twój głos, gdy przechadzałem się po ogrodzie i przestraszyłem się, bo jestem nagi. Dlatego ukryłem się. Zapytał go: kto ci uświadomił, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, co do którego dałem ci nakaz, abyś tylko z niego nie jadł? Adam odpowiedział: to ta kobieta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi z tego drzewa, no i zjadłem. Pan Bóg zapytał kobiety: dlaczego to zrobiłaś? Kobieta odpowiedziała: to wąż mnie omamił i zjadłam. Wtedy Pan Bóg powiedział do węża: ponieważ to zrobiłeś ze wszystkich bydląt i ze wszystkich dzikich zwierząt, ty będziesz przeklęty.
Na swych piersiach i brzuchu będziesz się czołgał i ziemię jadł będziesz przez wszystkie dni twego życia. Wprowadzam nieprzyjaźń między tobą i niewiastą, między twoim potomstwem a potomstwem jej. Ono czyhać będzie na twoją głowę, a ty czyhać będziesz na jego piętę. Doskonale znamy ten dłuższy fragment z Księgi Rodzaju. I on nam pokazuje bardzo ważne rzeczy, jak się wkracza w ogóle w ducha niewolnictwa, jak się przyjmuje ducha niewolnictwa. W zasadzie polega to na tym, że pokonuje się pewne etapy wchodzenia w ducha niewolnictwa. To, co się zdarzyło w raju, jak to wyglądało? Najpierw doszło do tego, że Ewa zaczyna pogaduszki z diabłem. To jest taka niewinna rozmowa, wydawałoby się, ale ta niewinna rozmowa jest kompletną naiwnością. Dlatego, że Biblia hebrajska mówi o wężu, że on jest arum. A arum znaczy, że jest przebiegły. To znaczy zdolny posługiwać się rozumem, ma wrodzoną inteligencję. Ale wąż, jak podaje Księga Rodzaju, nie chciał dobra człowieka. Zresztą samo przedstawienie zła jako węża jest genialnie, bo wąż jest tym, który gdzieś tam się ma możliwość wślizgnąć. I tak samo zło do naszego życia potrafi się wślizgnąć. Kolejnym etapem popadania w ducha niewolnictwa jest wysłuchiwanie tego, co diabeł ma do powiedzenia. I zobaczcie, że co się dzieje, że Ewa z diabłem znajdują wspólną płaszczyznę porozumienia. Najpierw jest to drzewo, później są to owoce, których Pan Bóg zakazał jeść. I w ten sposób diabeł osłabia naszą czujność. Zawsze, za każdym razem. Kiedy zaczynamy jakiekolwiek w tej sferze duchowej jakieś pogaduszki z diabłem, jakieś wysłuchiwania tego, co diabeł ma nam do powiedzenia, od tego zaczyna powoli osłabiać się nasza czujność. Diabeł atakuje rozum. Diabeł pyta Ewę, czy to prawda, że Bóg powiedział? Następuje rozdarcie między sercem i rozdarcie między rozumem. Ale diabeł jest cwany. Zauważcie, diabeł mówi, nie, nic się nie stanie. To jest w naszym życiu bardzo często taki element upadku. Na czym on polega? Na tym, że zaczynamy wierzyć diabłu, że nic się nie stanie. Jeżeli tam weźmiemy parę złotych z kieszeni czyjejś kieszeni, po prostu czy ukradniemy jakąś rzecz ze sklepu, jakiś drobiazg, przecież nic się nie stanie. Ten sprzedawca to wiele nie straci, nic się nie stanie. Jeżeli wdamy się w jakieś kwestie pornografii, nie, nic się nie stanie, sobie obejrzysz, tylko nic ci nie będzie. I tak dalej, i tak dalej. Obżarstwo. Że otworzysz lodówkę po 21, nie, nic się nie stanie. Jak się najesz tak, że ci brzuch będzie pękał po 22, diabeł ci mówi, nie, nic się nie stanie. Doskonale wiemy, że się staje. I diabeł właśnie działa tak, że nasz rozum wycisza. Że wycisza też nasze serce. I kłamliwie sugeruje nam, wyolbrzymiając różnego rodzaju przyjemności. I znajduje rozwiązanie. I znajduje nam diabeł rozwiązanie w różnych sytuacjach. I później, kiedy czytamy w Księdze Rodzaju kolejne wiersze tej sytuacji, to nagle następuje pewnego rodzaju dynamika. Na początku jest to bardzo spokojne, Ewa rozmawia z wężem, wymienia jakieś tam poglądy, polecenia, zakazy czy nakazy Pana Boga, ale kiedy Ewa ulega grzechowi nieposłuszeństwa, wszystko przyspiesza. Jest sięgnięcie po owoc, jest zerwanie owocu, jest jedzenie, podanie Adamowi, obdarowywanie innych. Chwila spokoju i nagle w to wszystko wkracza Bóg. I kiedy człowiek pierwszy wypowiedział Bogu posłuszeństwo, odczuł nagle, że otwierają mu się oczy, że to nie jest wszystko tak, jak diabeł mówi. Że wszystko było tak naprawdę oszustwem, wszystko było tak naprawdę kłamstwem, wszystko miało się sprowadzić do tego, że oni muszą ulec, bo trzeba wymierzyć w Pana Boga pewien cios, w Jego miłość, w Jego wierność, w to, że On tak bardzo ukochał człowieka, że dla Niego ten stworzył ten wielki, piękny świat. I do grzechu nieposłuszeństwa pierwszych ludzi to było tak, że był Bóg i był mężczyzna z kobietą. Oni mieli doskonałe relacje między sobą, ale też mieli doskonałe relacje z Panem Bogiem. Natomiast kiedy zgrzeszyli, to jest nie mężczyzna z kobietą, ale Pismo mówi, jest mężczyzna i kobieta. Tych relacji już między nimi właściwych nie ma. Co więcej, swoje relacje zaczynają kierować ku diabłu.
Co się okazuje nagle, kiedy dochodzi do ludzi, że zgrzeszyli, czują się nadzy, czują się zbrukani na tyle, że kryją się w krzakach przed Panem Bogiem. Kryją się w krzakach. I słuchajcie, w naszym życiu jest dokładnie tak samo, że kiedy zgrzeszymy, to ulegamy diabłu jeszcze w ten sposób, że zaczynamy bać się Boga. Zaczynamy bać się Boga. To jest bardzo charakterystyczne i to bardzo mocno widać w naszych wspólnotach, także parafialnych, że osoby, które gdzieś tam w życiu się pogubiły, gdzieś tam nagrzeszyły, nawet i fest, nawet i mocno, nie próbują z tym tego wszystkiego uporządkować, nie próbują tego wszystkiego zmienić. I ciągle ukrywają się przed Bogiem. Ukrywają się przed Bogiem, który jest obecny w Jego Słowie, ukrywają się przed Panem Bogiem, który jest obecny w sakramentach, ukrywają się przed Bogiem, który jest obecny w takiej także osobistej rozmowie, pobożności, w kulcie. Ukrywają się z Nim, nie chcą się z Nim spotykać, nie chcą Go widzieć. Co gorsza, wciągają w to całą swoją rodzinę, a szczególnie dzieci, bo właśnie działa tak grzech, że my zaczynamy Boga unikać. A jak zaczynamy Boga unikać, to ten Pan Bóg staje się dla nas coraz dalszy, coraz bardziej odległy. Najpierw dla nas odległy, a potem te relacje osłabiają się także poprzez to, że my nie mamy z nimi relacji, to i nasi najbliżsi z nim nie mają. I następne pokolenie z nim nie ma takich relacji. I tak właśnie działa duch niewolnictwa, że czyni nas takimi sierotami, które wszystkiego, co Boże, się zaczynają bać. Jeszcze na co bym chciał wam zwrócić uwagę, gdy chodzi o to spotkanie Pana Boga po upadku z pierwszymi ludźmi. Zauważyliście, że ani Adam, ani Ewa nie przyznają się do winy? Ewa składa to na węża. Adam składa to na Ewę. Tam nie ma winnych. Tam ani Ewa, ani Adam nie mówią, tak, zgrzeszyliśmy, tak, Boże, miałeś rację, tak, Boże, nie posłuchaliśmy Ciebie, to jest nasza wina, że ulegliśmy pokusie diabła. To też nam pokazuje, że im bardziej wikłamy się w grzech, tym bardziej próbujemy złożyć winę na kogo innego. Pozbawiamy się jakoś własnej odpowiedzialności, nie chcemy brać tej odpowiedzialności, nie chcemy stanąć w prawdzie. I to sprawia w takim naszym życiu praktycznym, duchowym, że oddalamy się od Boga, który jest obecny w sakramentach. Dlaczego? Dlatego, że musimy stanąć przed Bogiem i powiedzieć: Boże, to moja wina, to ja uległem, to mi się nie udało, to ja poległem, to ja upadłem przez wybór, którego ja i tylko ja dokonałem.
Tak właśnie działa grzech. Tak działa życie w niewoli grzechu, że to jest przede wszystkim kompletna ruina relacji. Relacji między sobą i relacji między Bogiem. Proście często Pana Boga w swojej modlitwie, żebyście właśnie byli wolni od takiego niebrania odpowiedzialności za swoje czyny. Żebyście nie byli jak Adam i Ewa, mówiący: to nie ja, to inni. Módlcie się o to i proście Boga także o to, żebyście nie wchodzili w żadne najmniejsze, najdrobniejsze dyskusje z diabłem. On jest na tyle inteligentną bestią, że zawsze was pokona. Im bliżej jesteśmy Boga, im częściej wracamy do Niego, im częściej trwamy w Jego obecności, to nawet jak upadniemy, nigdy nie zrobimy tego, co pierwsi ludzie. Nie będziemy się przed Nim ukrywać w krzakach. Duch niewolnictwa, o którym mówi święty Paweł, ma także jeszcze inne konsekwencje, a mianowicie potrafi nam zaćmiewać umysł, wyłączać samokrytycyzm, niszczy nasze relacje także z naszymi najbliższymi, prowadzi nawet do tego, że tych najbliższych chcemy wyeliminować z naszego życia. Co więcej, duch niewolnictwa, którego przyjmujemy poprzez nasze grzechy, sprawiają, że niekiedy potrafimy stać się bezczelni wobec Boga. I co więcej, powoduje to od Niego odejście. I takim klasycznym tego przykładem jest historia Kaina i Abla. Abel został pasterzem owiec, a Kain uprawiał ziemię. Po jakimś czasie Kain złożył z plonów ziemi ofiarę Panu, również Abel złożył ofiarę ze swoich pierworodnych owieczek i z ich tłuszczu. Bóg spojrzał na Abla i na jego dary, a na Kaina i na jego ofiary nie zwrócił uwagi. Bardzo tym zasmucił Kaina także, że chodził zachmurzoną twarzą. Pan Bóg zapytał Kaina, dlaczego posmutniałeś i dlaczego chodzisz z nachmurzoną twarzą? O nie. Czy jeśli właściwie złożyłeś ofiarę, ale niewłaściwie ją rozdzieliłeś, nie popełniłeś grzechu? Zachowaj jednak spokój, przecież od ciebie zależy odwrócenie się od niego. Ty masz nad nim panować. Kain odezwał się do Abla, swego brata. Chodź, przejdźmy się po polu. Kiedy obaj byli na polu, rzucił się Kain na Abla, swego brata, i zabił go. Bóg zapytał Kaina, gdzie jest Abel, twój brat? On odpowiedział, nie wiem. Czy ja jestem stróżem brata mego? Na to Bóg rzekł, dlaczego to zrobiłeś? Wołanie krwi twojego brata wznosi się do mnie z ziemi.
Będziesz za to wyklęty na tej ziemi, która rozwarła swe paszcze, aby przyjąć krew twojego brata z twej ręki. Gdy będziesz uprawiał tę ziemię, nie dołoży ona swych sił, aby cię obdarować. Będziesz na tej ziemi jęczał i drżał. Kain odezwał się do Pana. Zbyt wielka jest moja wina, abym mógł dostąpić odpuszczenia. Skoro wyrzucasz mnie dzisiaj z obszarów tej ziemi i skoro będę musiał ukrywać się przed Twoim obliczem, będę na ziemi jęczał i dygotał i ktokolwiek mnie spotka, zabije mnie. Pan Bóg odpowiedział mu: nie, będzie tak. Ktokolwiek zabiłby Kaina, siedmiokrotną karę poniesie. I Pan Bóg umieścił znak na Kainie, aby ktokolwiek go spotka, nie zabił go. I odszedł Kain sprzed oblicza Boga, zamieszkał w krainie Nod, poza Edenem. To jest druga historia ze Starego Testamentu, która nam pokazuje właśnie skutki grzechu pierwszych ludzi w raju, które przenoszą się później na upadłą naturę kolejnych ich potomków. I co możemy zauważyć w tej historii? Przede wszystkim trwanie w grzechu. To bardzo często, tak jak w przypadku Kaina, jest to, że trwamy w grzechu. To sprawia, że zaczynamy źle postępować. To sprawia, jak mówi Pismo Święte, że w sercu człowieka, który sprzeciwia się Bogu, pojawia się pewien smutek wewnętrzny, pewna gorycz, pewna pustka. I w pewnym momencie dochodzi do tego, że człowiek nie panuje nad grzechem. Co robi? Zaczyna doszukiwać się winy swojego stanu we wszystkich wokół, tylko nie w sobie. I uważa, że inni są winni jakichś jego niepowodzeń, jakichś jego klęsk, jakichś jego upadków i próbuje ich wyeliminować i w ten sposób wydaje mu się, że może to poprawi jego sytuację. Eliminuje się wtedy dobro. Eliminuje się wtedy słabszych. Zresztą słowo Abel znaczy tyle, co oddech, co tchnienie, wskazuje to na kruchość tego, który nosił to imię. Co zrobił zły brat? Przede wszystkim zabił swojego brata. Zabił go i jest bardzo pięknie opisana ta cała sytuacja spotkania z Boga z Kainem.
Kain przede wszystkim, kiedy wypowiada różne słowa, te słynne, czyż ja jestem stróżem brata mego, jest po prostu w stosunku do Boga bardzo bezczelny. Stworzenie wobec Stwórcy powinno okazywać naprawdę cześć, posłuszeństwo, ukorzenie. A tutaj nie. Kain zabił swojego brata, zamordował go i jest jeszcze bezczelny w stosunku do Pana Boga. Brakuje mu, tak jak Adamowi, jak Ewie, tak Kainowi brakuje skruchy. On nie wypowiada żałuje. On nie powiada Boże, przepraszam. On w jakikolwiek sposób nie tłumaczy swojego postępku. Kompletnie nie żałuje tego, co zrobił, a przecież odebrał drugiemu życie i odebrał to życie swojemu bratu. I przychodzi kara. Bóg mówi, że będzie brak plonów, będzie brak stabilizacji, będzie życie w lęku i będzie odejście od Pana. I Kain odchodzi do krainy Nod, a Nod znaczy błądzić, tułać się. I tak się, słuchajcie, kochani, dzieje w naszym życiu, że im bardziej popadamy w grzech, im bardziej rezygnujemy z wsparcia Boga, im bardziej Boga nie chcemy znać, tym popełniamy w tym naszym życiu duchowym coraz więcej grzechów. Na czym one polegają? Na tym, że nagle strasznie skomplikowane stają się nasze relacje z drugim człowiekiem. Ten drugi człowiek nam przeszkadza. Szczególnie będzie nam przeszkadzał ten drugi człowiek, który kocha Boga i wierzy Mu. Tak to już się dzieje, że człowiek wierzący, człowiek, który bardzo kocha Boga, który doświadcza spotkań z Nim, oddziałuje na osoby, które od Boga uciekły, które z Boga zrezygnowały w taki irytujący i denerwujący sposób. Bardzo często to można zauważyć. I dlatego wśród osób, które odeszły od Boga, osoby wierzące są czasami wyśmiewane, czasami są opluwane, czasami są lekceważone. Tak właśnie działa grzech. Historia Kaina i Abla się powtarza. Bardzo często też człowiek, który odchodzi od Boga, który świadomie rezygnuje z życia z Bogiem, staje się coraz bardziej bezczelny wobec Boga i robi takie rzeczy, że w głowie się czasami rzeczywiście nie mieści. Ale to tylko dlatego, że całkowicie ulega złu, całkowicie ulega diabłu, całkowicie ulega temu przeświadczeniu diabła, że Bóg do niczego w życiu nam nie jest potrzebny.
I nigdy człowiek, który porzuca Boga świadomie, nie ma zamiaru żałować za popełnione zło. Nie ma zamiaru żałować, że duchowo stał się skamieliną, że jego serce po prostu stało się kamieniem, że jest niewrażliwy na wszelkiego rodzaju łaski, wsparcie, pomoc i Boga. A Bóg z nikogo nie rezygnuje. I choćbyś popełnił najgorsze grzechy tego świata, choćby samo myślenie o tych grzechach, które popełniłeś, rozsadzało ci głowę, pamiętaj, że to są tylko podszepty diabła. Bóg naprawdę cię kocha. Nie ma takich grzechów, których by ci nie przebaczył. Tylko ważne jest to, żeby do Niego przyjść i tą decyzją złamać ducha niewolnictwa, który powoduje, że wobec Boga jesteśmy bezczelni, że nie potrafimy się przyznać do winy, do grzechu, do słabości, że nie potrafimy szukać u Boga pomocy. A Bóg czeka. Bóg cię bardzo serdecznie zaprasza. Gdziekolwiek jesteś, w jakimkolwiek stanie ducha jesteś, przyjdź. Ja ci we wszystkim pomogę. Ja cię zmienię. Ja ci pomogę żyć od początku. Ale pierwszy krok musi należeć do ciebie. A warto.